Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. E, bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście i dziś muszę zrobić coś, czego właściwie się nie spodziewałem, yy, czyli powiedzieć kilka gorzkich słów na temat ostatniej aktualizacji, na którą szczerze powiedziawszy troszkę liczyłem. Problem zaczyna się w momencie, kiedy rok temu, prawie równo rok temu, ten update został poniekąd połowicznie zapowiedziany, yy, ale został zapowiedziany w formie całkowicie innej niż my go dostaliśmy. To znaczy zapowiadano, że w przeciągu roku pojawi się coś bardzo dużego, bardzo fajnego i skupiono się głównie na mówieniu o tym, że to będzie związane z dużą ilością pies jedzący pizzę ekstra. Yy, Że to będzie coś związanego z dużą ilością nowego kontentu, bo nie oszukujmy się, przez ostatni rok niewiele rzeczy nowych doszło do gry. Nowe skórki, oczywiście wszystko płatne, bardzo fajna rzecz, jestem jak najbardziej za. Kilku nowych bohaterów też nie najgorzej. Ale nie ma jakichś takich nowych super rajdów, super dungów, nowych krain, nowych kawałków fabuły. Pojawiały się te, te elementy takie związane z filmami, te wstawki filmowe, które mi się prywatnie bardzo podobały. Z tego co rozumiem, jestem raczej odosobniony w swoim, w swoim mniemaniu w tym temacie, bo, bo fani Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście raczej, raczej chłodno się odnosili do tych filmowych wstawek. Znaczy się, fajnie, że były, ale to było traktowane jako zapychacz przed głównym daniem, które to danie miało być wysypem nowego kontentu, który się w grze nie pojawił. W końcu nadszedł wielki, wielki update, który nie wprowadził w ogóle nowego kontentu. Zero, nul, nada. Z nowych rzeczy nie wiem, czy cokolwiek się pojawiło, bo nie zauważyłem nic nowego. To, co jakby jest zauważalne, to, że sporo kontentu zostało wycięte. Kontentu chociażby takiego jak, jak ustawianie tam skilli, nie? Ale... Albo Omega System, który został zamieniony na Infinity System, który moim zdaniem prywatnie jest dużo słabszy niż Omega System, ale o tym będzie za chwilę, to będzie troszkę bardziej rozbudowane w tym odcinku. Plus zostało wprowadzonych, pomijając, że gra została strasznie uproszczona, strasznie spowolniona, bo do tej pory to był taki bardzo szybki Diablo klon. Lecimy, bijemy, zdobywamy le- level, zdobywamy przedmioty i do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Dlatego też gracze oczekiwali nowego kawałka kontentu, nawet jeżeli ten nowy kawałek kontentu będzie związany z tym, że trzeba tam więcej czasu włożyć, więcej farmu, więcej wysiłku, żeby tam coś osiągnąć. To, że będzie, że będzie to coś nowego. To, co zostało zrobione, to jest to, że wszyscy zostali mocno osłabieni i stary istniejący content, nowy się nie pojawił, stary istniejący content został rozwleczony mniej więcej tak jak taka krótka książeczka o nazwie Hobbit na trzy długie filmy. Eee, się czujecie jak e, zbyt mała ilość masła rozsmarowanej na zbyt dużej kromce chleba, jakoś tak, nie wiem, nie, nie, nie pamiętam jak to szło.
Jak widzicie, jest troszkę mniej ludzi niż zazwyczaj tu na, na nagraniach było, jak, jak sobie biegałem, bo były takie trochę, trochę bardziej tłumy. No ale, ale gra otrzymała bardzo, bardzo mocny cios, jeżeli chodzi o ilość graczy, którzy się logują na serwery. Co? Czemu tego nie mogę? Right click, luty. Aha, bo jestem jeszcze, dobra. Spoko. <clears throat> Fani to bardzo źle odebrali. Ocena gry zmieniła się z przeważająco wysokiej na przeważająco niską. To znaczy dalej gra ma jakby na Steamie ocenę przeważająco wysoką, z tym, że nowe recenzje są przeważająco niskie, co jest smutne, a ja naprawdę liczyłem, że trochę streamline'u będzie, ale nie aż tyle. Plus, że ten duży update będzie czymś naprawdę fajnym. I się mocno zawiodłem, bo tak jak w zeszłym tygodniu mówiłem, że Na, na, po, po spojrzeniu na chwilę obecną zastanawiałbym się nad negatywną recenzją tak po pograniu troszkę po ostatnim tym, tym, tym nagraniu. Po pograniu trochę po ostatnim nagraniu, o, w ten sposób. Yy, faktycznie napisałem negatywną recenzję, wylałem kilka gorzkich słów. Gra jest stanowczo wolniejsza, gra jest stanowczo toporniejsza. Yy, gigantyczny, zapowiadany super balans nie istnieje praktycznie, nie został do tej gry dodany. Zostało dodane mnóstwo nowych błędów, na przykład na kilku postaciach, na których zacząłem levelować. Yy, pozaczynała mi się fabuła, nie mogę przejść dalej, nie mogę przejść do kolejnej lokacji. To jest coś, co, czego akurat można było się spodziewać, bo jeżeli miesza się z tym, tym timeline'em oryginalnym, z tym kawałkiem fabuły, który... Co tu miga, kurka? Yy, z tym kawałkiem fabuły, który istnieje, się tam wprowadza jakieś zmiany, to musowo, bankowo takie rzeczy wyskoczą. Ale przykre jest, że to jest coś, co jest najbardziej rozpoznawalne z nowego update'u. To, że pojawiło się dużo, ogromnie dużo nowych błędów. I to jest przykre. Przejdźmy teraz do czegoś, co się, no nie wiem, skoczmy tam na lokację. Trwa w ogóle event. O evencie może powiem na sam koniec albo po napisach. Yy, jak tylko wyczaję dokładnie, o co z nim chodzi, bo jak zobaczyłem, że się pojawił event, to było takie, nie, nawet, nawet mi się nie chce logować do gry. To jest to. Jest to. Od momentu, kiedy zacząłem nagrywać z Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście, ja codziennie logowałem się do gry, chociażby po to, żeby otworzyć skrzynkę i odebrać daily. Od momentu, kiedy pojawiła się nowa aktualizacja, pograłem w nią trochę, nie zalogowałem się do gry ani jednego dnia. Ani jednego dnia się nie zalogowałem do tej gry. Na tyle przestało mi się to podobać, co w tej grze zostało zrobione. Więc mój plan na teraz jest taki, żeby po prostu nagrać pozostałych bohaterów, których mogę sobie darmowo przetestować i zakończyć serię. To, to jest mój plan na Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście. dwa tysiące siedemnaście powinienem mówić. Co prawda teoretycznie dalej to się nazywa dwa tysiące szesnaście, ale to już nie jest ta sama gra, to jest całkowicie inna gra. Dobra, przejdźmy teraz do systemu Infinity, bo o tym możemy powiedzieć słów kilka. System Infinity zastąpił system Omega.
Omega System mi się podobał o tyle, że był taki mocno, mocno nawiązujący do tego, co się dzieje w komiksach Marvela, w filmach Marvela. Ogólnie był to klimatyczny, bardzo zamieszany, bardzo niespójny i średnio zbalansowany, ale bardzo fajny system. Zamiast tego został wprowadzony system Infinity, który jest niczym innym niż systemem Paragon dwa zero z Diablo trójki. Tam to wygląda tak, że jest chyba podzielone na cztery drzewka albo pięć drzewek. Musimy sprawdzić. Wydaje mi się, że cztery. I to działa w ten sposób, że w momencie, kiedy wylewelujemy postać na maksa, leci nam też, załóżmy, ten taki niebieski experience, który potrzebujemy, żeby tam dostawać punkty Paragona, a tutaj punkty Infinity. I w momencie, kiedy wbijemy level, dostajemy punkcik tam Paragona, tutaj Infinity, który idzie do pierwszego drzewka, czyli załóżmy do drzewka Power. Następny punkt nam pójdzie do drzewka Reality, czyli rzeczywistość. Kolejny level, kolejny punkt pójdzie do Soul, potem Space, potem Mind i chyba tutaj idzie następny do Time, albo w momencie jak się zamknie, to, to, to dostaje się dwa punkty, nie wiem, do Mind albo do Time. I potem kolejny punkt znowu idzie i znowu to zatacza kółko, czyli znowu Power, znowu Reality, znowu Soul, znowu Space, znowu Mind i tak w kółko i będziemy latali w momencie, w którym zdobywamy level, zdobywamy punkt, zamknięte koło. W rezultacie mamy do wyboru tylko zdolności z danego drzewka, czyli yy, tak jak mieliśmy yy, w Omega moce, to było tak, że mogliśmy stworzy-, stworzyć sobie takiego super glass cannona, czyli ja grając moim Doktorem Strange'em mogłem pakować w moc umysłu, pakować w te wszystkie moje dodatkowe zabawki i olać całkowicie rzeczy związane z przeżywalnością, z siłą. Tutaj niektóre drzewka, no, nie, nie mogę tego systemu wykoleić tak mocno, jak dał się system Omega. Bo system Omega to mogłem wpakować wszystko, co mam w jedno i, i zbudować sobie jakąś mocną synergię. A tutaj no niestety muszę iść na kompromis, bo punkty są dzielone na różne jakby frakcje tych, tych zdolności. No i tutaj wybieram to, co mi jest potrzebne, czyli w rezultacie możliwości moje zostały bardzo, ale to bardzo mocno ograniczone względem tego, co było w Omega System. Czyli Infinity System jest takim Paragonem dwa zero, gdzie Paragon i Omega mogły być porównywane jako coś podobnego, ale to były dwa różne systemy, które spełniały mniej więcej to samo zadanie. Tak teraz Infinity System to jest dokładnie to samo, co, co Paragon System w Diablo trzy. Co jest przykre, bo ta gra, ten update, ta aktualizacja pokazuje, że twórcy nie mają pomysłu dalej na gierkę. Zresztą yy, koleś, którego imienia nie pamiętam, nazwisko niestety, niestety pamiętam, przywołam nazwisko, źle wam się skojarzy, ale koleś jest naprawdę top notch, jednym z najlepszych twórców gier tego typu. Brevik ma na nazwisko. E, pracował nad takimi grami jak, może kojarzycie, Diablo. Pracował dla Blizzarda. Po odejściu od Blizzarda e, zajmował się różnymi projektami i wylądował tutaj i stworzył Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście. Nie sam oczywiście, razem z całą... Nie, to jeszcze Marvel Heroes się wtedy nazywało. Z całą ekipą wzięli i stworzyli ten. I on jakiś czas temu odszedł i to był moment taki przełomowy, kluczowy, w którym ekipa pracująca dalej nad aktualizacją stwierdziła, że W kubeł, yy, nowy content obiecany, zajmijmy się przebudowaniem tego, co mamy i spowolnieniem rozgrywki dla graczy, żeby dojście do endgame'u zajęło im więcej czasu, czyli żeby więcej czasu musieli w tej grze e, poświęcić. Też z tego, co rozumiem, ta gra ze względu na rzeczy, które mają się pojawiać w sklepie, które zostały zapowiedziane, nie wiem, czy już zostały dodane, czy, czy jeszcze nie, bo tylko czytałem jakieś tam, co tu się X naciskało. E, to nie tylko kostiumy, mnóstwo itemków e, takich z bonusami i to będzie coraz E, małymi krokami oczywiście, ale coraz mocniej szło w kierunku pay to win. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo to byłoby całkowicie skreślające ten produkt z mojej perspektywy, no ale beta testerzy, którzy są jakby do przodu, bo są na serwerach z przyszłymi aktualizacjami, mówią, że właśnie, właśnie takie wrażenie odnoszą. Zresztą ich wrażenie potwierdziło się względem tej aktualizacji, strasznie po niej jechali, ich głosy nie zostały wysłuchane, twórcy wprowadzili to, no i, i, i zamiast tego mają z bardzo pozytywnych opinii, recenzji na Steamie bardzo negatywne recenzje opinii na Steamie, z którymi ja się zgadzam. Ale dobra, wracamy do tematu. Ach, dobra. I teraz, gdy to wszystko zostało spowolnione, ten system Omega został mm, zamieniony na system Infinity, to o, mam to samo wrażenie, o którym ktoś mi kiedyś pisał, wyleciało mi to z głowy, ale jak tylko zagrałem, zacząłem rozkminiać ten system, to stwierdziłem, że to jest dokładnie to i mi klik w głowie się przypomniało, kliknęło, załapało, że ktoś kiedyś napisał, że twórcy po odejściu Brevika Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście nie mają pomysłów na przyszłość, więc biorą od najmocniejszego gracza na rynku, czyli siadają, grają w Diablo trzy, patrzą, co w Diablo trzy jest insze, inniejsze, czyli po prostu inne niż to, co oni mają i próbują dostosować swoją grę do tego, co sprawia, im się wydaje, że sprawia, że Diablo trzy jest mocne. Mi się na przykład system Paragon w Diablo trzy aż tak bardzo nie podoba. Nie, nie podoba, bo jest co prawda sensowny, jest fajny, ale nie jest jakiś super, hiper w ogóle oryginalny. System Omega tutaj był mega dużo lepszy, bo był związany fabularnie z, z postaciami, ze światem Marvela, z tym wszystkim. System Infinity to jest bardziej rozbudowana, również nijaka wersja Paragona z Diablo trzy i mnóstwo zmian, które tu zostały wprowadzone, to są takie zmiany, które o, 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 w Diablo robią to, Blizzard zrobił to, to to musi być dobre, bo zrobił to Blizzard, więc wyrżnijmy to i wypchnijmy na maksa do naszej gry, a że nie pasuje, to obetnijmy wszystko, co zawadza temu systemowi ukradzionemu z Diablo trójki. I w rezultacie Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście coraz bardziej przypomina najgorsze, najsłabsze elementy Diablo trójki, które są tu wpychane na siłę i co prawda starają się to jakoś tam, nie, nie zrobili Paragona na zasadzie Paragon dwa zero, tylko dopasowali do tego Infinity Gems, Infinity Stones i, i to niby ma tam jakiś sposób na umieszczenie w tej rzeczywistości Marvelowej, ale to jest mało w porównaniu do tego, co było wcześniej, to jest downgrade. Idziemy w dół. Może Omega System nie był lepszy niż Paragon System, ale był lepszy w tej konkretnej jednej grze, bo się mocniej wiązał z komiksami, mocniej wiązał się z tymi bohaterami, mocniej wiązał się z tą rzeczywistością, z Marvel Universem. A Infinity System to jest Paragon System, tylko przypudrowany, przypudrowany skórką, skórką z tego. To e, tak jak macie często na przykład jakieś gierki, które widzicie, że powstały tylko dlatego, że inna gra jest popularna, nie wiem. E, swego czasu bo cały wysyp M M O i brali koncepcję World of Warcraft, robili ją praktycznie tak bardzo identycznie jak się dało, bez, bez jakby zbytniego podobieństwa, żeby nie dostać pozwu, tylko ubierali ją w inne szatki, czyli mogliśmy otrzymać gierkę, która jest bezpośrednim klonem World of Warcraft, tylko ubraną w strój Gwiezdnych Wojen i mamy dzięki temu Star Wars The Old Republic. Nie. Później na przykład to samo można by było zrobić z Marvelem, nawet były takie plany i ta gra powstawała, nie została ukończona, bo Marvel wycofał się jakby z projektu, ale projekt został ukończony pod inną nazwą i to jest... Yy, miałem z tego serię nawet na przemian z D C Universem online i, i z tamtą jeszcze jedną gierką i tamto to było... Nie pamiętam teraz nazwy. Uciekło mi. Ale gierka, gierka była niczym więcej jak taką średnio udaną kopią WoWa z tam jakimiś bardziej aktywnymi dodatkami w, w trakcie walk, to było mocno widać. Więc... I tego jest dużo. Jak Warcraft dwa dominował na rynku, to zaczęło... StarCraft właściwie to było w momencie, kiedy StarCraft dominował na rynku, to zaczęło się pojawiać morze innych gier, które były kopiuj wklej i niektóre miały ciekawsze licencje. Tak? No, niekoniecznie ciekawsze, ale niektóre miały ciekawe licencje, że tam się łapali do jakiegoś filmu i próbowali to połączyć ten. Teraz jak macie różne klik na telefony, gierki, to jest właśnie wysyp gier, które są kopiuj wklej, tam nie wiem, Final Fantasy Tactics czy, czy, czy inszej inszości, do których po prostu ktoś przekopiowuje świat inny. Tak jak Kingdom Hearts, którym się podniecałem przez krótki czas, kiedy się kapnąłem, że ta gra nie wprowadza po pierwszych trzech misjach nic nowego i czterdzieści misji dalej, dalej nie widzę nic nowego, to zrezygnowałem z grania, ale początek miałem mega mocny. Wkręciła mnie, gra, bardzo wkręcony byłem. I to jest właśnie coś, czego ofiarą w tym momencie staje się Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście, bo to miał być Diablo clone, hack and slash, ale idący w jakimś troszkę nowym kierunku.
Even the small America isn't totally free of
Bohaterowie, wiecie, niekompletny balans, on na tej zasadzie, że Hulk zawsze będzie mocniejszy niż Luke Cage. Luke Cage jest super, spoko, bardzo mi się podoba serial, przypakowany koleś, e, szczególnie, że zacząłem oglądać serial i naprawdę mi się podoba. E, ale jak go zestawicie z Hulkiem, to Koleś o czarnym kolorze skórzy, skóry czy koleś o zielonym kolorze skóry jest to... Skórzy? Nie, nie wiem, co ja powiedziałem. E, stawiałbym na tego zielonego jednak, nie? Na, na, na tej zasadzie. Można dysputować, kto by wygrał Thor e, z Hulkiem i w tej grze można próbować e, tą dysputę prowadzić, ale e, usilne teraz wprowadzanie balansu prowadzi do naprawdę, naprawdę kretyńskich sytuacji i, i te zmiany mi się nie podobają. Mam nadzieję w głębi mojego małego, wrednego serduszka, że twórcy pójdą po rozum do, do głowy i spróbują naprawić ten update. Nie cofną go na pewno, bo duma im nie pozwala przyznać się do błędu, że spaprali grę, bo to, co wprowadzili po naprawieniu, dobrym naprawieniu, wciąż będzie dużo słabsze niż to, co było przed update'em, bo będzie. Ale da się z tego zrobić coś grywalnego, co będę w stanie zaakceptować, bo na chwilę obecną nie jestem w stanie zaakceptować tej gry w tej formie, nie jestem w stanie się do niej ładować, pomijając momenty, kiedy chcę faktycznie nagrywać z niej, bo siadam i chcę ukończyć ten projekt, bo zostało mi już ty- tylko kilka postaci, tam nie wiem, z dziesięć może w porywach, dziesięć nagrań i, i muszę znaleźć sobie jakąś inną superbohaterską gierkę do grania, bo no, no, nie widzę siebie levelującego w tym syfie moją ukochaną Captain Marvel. Po prostu nie widzę, w jaki sposób miałbym się zmusić i wbić sześćdziesiąt poziomów na tym, na tym syfie, nie? Więc e, dziękuję. E, Mystical Energies. Aha, to jest ten syf. Teraz jest taki syf. Niektóre przedmioty w moim plecaku zostały zamienione na to, bo bo to jest e, najnowszy krzyk mody i teraz te wszystkie bonusy. Właśnie to jest problem też, że te bonusy wprowadzają, które po nawrzucaniu wszystkich tych bonusów na siebie moja postać dalej jest słabsza niż była przed update'em. Przede wszystkim jest wolniejsza, dużo wolniejsza. Nie wiem, czy widzicie, ale moja postać się porusza jakoś tak jakby... Mam wrażenie, nie wiem, może już sobie to uroiłem, ale działa minimalnie wolniej lata. Już pomijam, że wolniej atakuje i wolniej wszystko robi. To jeszcze jak chcę robić wszystkie te swoje speedy, latania i tak dalej, i, i słosze, i, i flighty, i teleporty po mapie, to wszystko działa wolniej. W rezultacie gra jest nieprzyjemnie i bardzo przyziemnie powolna. Zrobiła się taka... Jak graliście w Diablo trójkę i teraz było to Diablo Anniversary Edition, że można było w jedynkę zagrać w trójce. Przechodziło się przez portal, filmik był w ostatnią niedzielę chyba, na którym zlamiłem strasznie i tam się nie da biegać, bo w jedynce nie dało się biegać, więc to było takie toporne przez klej, ale bardzo sympatyczne, nostalgia i w ogóle wiecie. Tak tutaj mam wrażenie, że no właśnie wszedłem w ten Anniversary Mod, w ten Anniversary Edition i, i, i gram trochę i dobra, fajnie jest, zabawnie, podoba mi się te kilka zmian i jak wrócić do tego, co było. I w Diablo mogę przejść przez portal i wrócić do tej szybkiej, ostrej, takiej soczystej rozgrywki z Diablo trzy, a tutaj nie mogę. Tu zostałem uwięziony w tej rzeczywistości. I to jest dla mnie nieakceptowalne, więc to były jakby dwa filmiki w jednym, po napisach będzie próba ogarnięcia tego nowego update'u, jeżeli on jest, bo wydaje mi się, że już jest, ale możliwe, że był dopiero zapowiedziany i jeszcze o tym I jeszcze, jeszcze znalezienie co i jak mnie czeka.
This is no Eye of Agamotto, but it will suffice.
Okej. Spróbujmy może podnieść wszystko i, i zobaczymy, co ja mogę wrzucić do gościa i zużyć. Więc jeżeli update'u nie ma, no to, to, to po napisach wiele nie będzie. Jeżeli update był i, i jest event ten noworoczny z chińskiego Nowego Roku, no to, to będzie, a filmik był o zmianach, które mi się przytłaczająco bardzo nie podobają. Jest kilka fajnych, przyjemnych zmian, ale mi się to nie podoba. Dużo bardziej podobałby mi się Infinity System, gdyby się pojawił obok Omega System. Gdyby znerfili Omega System gdzieś tak o połowę, Infinity System wprowadzili też znerfiony względem tego, co jest i wszyscy by narzekali, że Omega System nie działa już tak dobrze, jak działał, ale teraz Infinity, Infinity System jest na przykład, nie wiem, specjalne misje by trzeba było robić, żeby zdobywać punkty w tym i co tydzień inny kamień, byłaby inna misja, pojawiałby się inny taki świat, jakiś mniejszy lub nie, mniejszy raczej, stworzony, do którego by się wbijało, związany tematycznie z tym kamieniem, przeciwnicy z danego gemu by byli i, i by się z nimi tłukło i na koniec zostawałby się ten punkcik, nie wiem, załóżmy raz w tygodniu jeden punkt dałoby się zdobyć i, i człowiek musiałby, to, to by też namawiało do regularnego uładowania się, żeby robić te misje, one załóżmy, dajmy na to nie byłyby trudne. I to byłby dużo, dużo lepszy system niż ten, który jest teraz, więc Infinity System jako zastąpienie, jako sam Infinity System jest sympatyczny, jest ciekawy, podoba mi się, ale jako zastąpienie dużo, dużo lepszego Omega Systemu to jest downgrade. To jest downgrade straszny i, i bolesny, więc nie wiem. Jeżeli ktoś, bo widziałem w komentarzach, że tam ktoś się załadował i, i się podoba ta gra, to cieszę się bardzo twoim szczęściem, graj dalej, nie przejmuj się tym, co było. Skoro nie znasz tego, co było, tym lepiej dla ciebie. Na razie gra ci się podoba. Jedyne, co z twojej perspektywy jest niefajne, to jest to, że odpływ graczy jest tak gigantyczny, yy, że gra, która opiera się jakby na, na, na graczach, którzy się ładują do rozgrywki, zostawiają hajs kupując skiny, teraz się nie ładują i nie zostawiają hajsu, yy, to z twojej perspektywy jedyny problem, jedyne czego masz się obawiać, to jest, że ta darmowa gierka będzie coraz mniejsza, coraz wolniej będzie się rozwijać i w przyszłości tam kiedyś może się całkiem zamknąć, bo, bo twórcy zagrali wa-bank i im nie wyszło. No, bo odzew jest, odzew jest gigantycznie negatywny. Ja wam dziękuję za uwagę i hej! Uff, jesteśmy po napisach. Cały czas mam ochotę rozdać te punkty, ale nie chce mi się tego czytać naprawdę. Już raz to czytałem i sobie w głowie tam ustaliłem jakiś plan, rozdałem punkty, a później był update, hotfix właściwie, który naprawia wszystko, był roll dwie godziny do tyłu i wszystko, co porozdawałem, mi się skasowało, więc stwierdziłem, pech dole to, pech dole to strasznie.
Even the stalwart Captain America isn't totally free of psychic corruption.
Jakby to Hanka powiedziała.
Tak, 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 rozwaliliśmy wszystko. Czy my mamy tu jakieś buffy buffami? Ale Mission Tracker. Co? Nie ma nic. Nie. Nowy Mission Tracker jest w ogóle, który pomijając, że jest zbudzony, to, to jest, to jest całkiem fajne. Nie widzę, żeby tu cokolwiek nowego eventowego było. Chyba nie ma w tym momencie. O Jezu, ale ty jesteś wolny! Ta gra teraz się stała tak, tak nieludzko toporna i wolna. Tak, i to, to byłem ja, próbując zrobić unik. Próbowałem zrobić unik, normalnie bym zdążył zrobić unik, a moja postać teraz nawet nie zdążyła się obrócić.
I'll bury you again and again.
Jakbym mógł napisać drugą negatywną recenzję, to bym teraz siadł i napisał drugą negatywną recenzję. Znaczy, żeby się liczyły jako dwie.
Cap, let me guess. Avengers Assemble?
Bo, bo jest, jest toporniej, jest wolniej. Plus, yy, jeżeli chodzi o ilość klatek animacji na sekundę i osiągnięcia kompa, mam, na, mam wrażenie, że jest minimalnie wolniej, bo normalnie podczas nagrania były zgrzyty, pamiętacie, często były zgrzyty, oj, zgrzyty były straszne, ale ogólnie mam wrażenie, że teraz jest ciut mniej, szczególnie, że jest mniej graczy naokoło, mniej graczy się tu klepie, więc to nie jest tak, że jest jakiś mega rozpierdziel. I jak nic się nie działo u mnie na ekranie wcześniej, było luzem trzydzieści klatek animacji na sekundę, teraz, teraz
I have faced entire dimensions of evil.
dwadzieścia pięć raczej niż trzydzieści, więc jest, jest gorzej. Jakby wymagania co do sprzętu skoczyły troszkę w górę, co również mi się nie podoba. Bleh.